Michalina Lewandowska mieszkała w Anglii ze swoim narzeczonym Marcinem Kasprzakiem i ich małym synem. Z początku ich związek wydawał się być szczęśliwy, ale z czasem wszystko zaczęło się zmieniać. Marcin zaczął się dystansować od kobiety, a ich związek stał się napięty. Michalina chciała w jakiś sposób rozwiązać ich trudności, ale Marcin miał inne plany. Plany, które później okazały się tak przerażające, że nie sposób sobie tego wyobrazić. dwudziestego ósmego maja dwa tysiące jedenastego roku Marcin wraz ze swoim przyjacielem Patrykiem Borysem zwabił Michalinę do innej części ich domu w Huddersfield. Marcin zaatakował kobietę pistoletem paraliżującym, w wyniku czego upadła i straciła przytomność. Wówczas wraz z Patrykiem unieruchomili jej nadgarstki oraz kostki taśmą i zakneblowali. Następnie włożyli do ogromnego kartonu, wrzucili do bagażnika i wywieźli do odległych lasów. Tam wykopali ogromny dół i zakopali żywą jeszcze Michalinę, odjeżdżając i zostawiając ją. Mężczyźni opuścili to miejsce, wierząc, że skutecznie się jej pozbyli, jednak kobieta była daleko od tego, aby się poddać. Uwięziona w kompletnej ciemności, ledwo łapiąca oddech, a ciężar ciśniętej w karton ziemi sprawiał, że miała problem z poruszaniem się. Determinacja do tego, aby przetrwać i wrócić do swojego synka, Michalina się nie poddała. Postanowiła oderwać taśmę, która obejmowała jej nadgarstki za pomocą pierścionka zaręczynowego, dzięki czemu udało jej się ją przerwać. Potem kobieta zebrała w sobie siłę, aby wydostać się z kartonowego boksa. Wypchnęła kartonową pokrywę, desperacko próbując się uwolnić. Z ziemią, która sypała się na nią, był to wyścig z czasem, ale jej chęć przetrwania tylko dodawało jej siły. Po czasie, który wydawał się jej wiecznością, w końcu wydostała się na powierzchnię i zaczęła łapać powietrze niczym ryba pozbawiona tlenu. Zdezorientowana i przerażona kobieta biegła do najbliższej drogi i zatrzymała przejeżdżający samochód. Kierowca, zszokowany jej wyglądem i historią, jaką mu opowiedziała, natychmiast zadzwonił na policję. Michalina została przewieziona do szpitala, a jej niesamowita ucieczka sprawiła, że wszczęto dochodzenie. Marcin Kasprzak i Patryk Borys wkrótce zostali aresztowani. W sądzie Marcin próbował usprawiedliwiać swoje czyny, przyznając, że nie miał zamiaru zabić swojej narzeczonej, ale tylko ją przestraszyć. Jednak dowody mówiły coś znacznie innego.
Obu mężczyzn uznano winnych popełnienia tego straszliwego czynu. Marcin został skazany na dwadzieścia lat pozbawienia wolności za usiłowanie morderstwa, a Patryk otrzymał niższą karę za pomoc w tym okrutnym planie. Kiedy sąd ogłaszał Kasprzaka winnym, młody zbir nie okazał żadnych emocji, lecz jego niedoszła ofiara ciągle ma nocne koszmary, w których Kasprzak ją morduje. Najważniejsze pytanie dla mnie to, jak długo on będzie w więzieniu, gdyż nie będę czuła się bezpieczna, jeśli wyjdzie na wolność, powiedziała Michalina po decyzji sądu. Ciągle śnią mi się koszmary, że Marcin przyjdzie i mnie zabije.